Keep it on the level. Keep it on the level. I'm, I'm climbing up the. Keep it on the level. Keep it on the
Cześć, witam serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam kolejny aromat e, z firmy Pink Fury. Będzie to White Fruit Mix, czyli tłumacząc, jest to połączenie, białe połączenie owoców. E, nie patrzyłem na początku, Wam powiem, nie patrzyłem na specyfikację tego aromatu, bo chciałem sam coś w nim wyczuć. E, dlatego nie zagłębiałem się, nie czytałem, nie dociekałem. No i zobaczmy. Ja na pierwszym planie czuję banan. Banan, jakieś może jagody, truskawka, malina. Bardzo, bardzo ciekawe połączenie, wam powiem szczerze. Mm. Plusem albo minusem e, liquidów e, Fruit Mix, czyli miks owoców, jest to, że do końca nie wiemy tak naprawdę, co będziemy wyczuwać, bo jedna osoba będzie, załóżmy w połączeniu truskawki, banana, owo jakiegoś yy, i melonu. Na, jedna osoba będzie czuła na pierwszym planie melon, druga osoba truskawkę, a trzecia banana. Więc to jest yy, no dość fajne w takich liquidach. Ale zobaczmy, jak to będzie smak podpachniało w liquidzie. Zapewne tak samo. Tak, tak samo z tym, że tutaj mam aromacik trochę delikatnie mniej wyczuwalny. No wiadomo, rozrobiłem go w bazie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Yy, dałem tutaj jeden mililitr bazy, dziewięć mililitrów, yy, jeden mililitr aromatu na dziewięć mililitrów bazy. No i testujmy. Testuję na yy, Snowwolf Mini siedemdziesiąt pięć watów. Yy, na nowości od U D jest to poradnik U D E Z. Yy, mam akurat tutaj dwadzieścia dwa waty i siedemdziesiąt, zero siedemdziesiąt trzy ohma oporność. No i zobaczmy, jak to smakuje. Cheers. Powiem wam szczerze, że ja osobiście takich smaków typu właśnie miks owoców nie za bardzo lubię, bo e, mi jest ciężko sprecyzować, co to tak naprawdę jest. E, dlatego też staram się unikać takich smaków, ale dla osób, które e, lubią takie miks owoców, e, takie fruit mixy, myślę, że to będzie ok i, i myślę, że można temu naprawdę wystawić dużą notę. E, oczywiście, tak jak zawsze mówię, w aromatach trzeba sobie wyznaczyć, ile mililitrów aromatu dajemy na bazę. E, jest słodki, to najważniejsze, jest słodki. E, no wiadomo, jeśli ktoś chce mniej słodki, da po prostu mniej tego aromatu, ale też ten aromat będzie mniej wyczuwalny, ale będzie, nie będzie takiej słodyczy. No a jak ktoś woli słodszy, to po prostu da tego trochę więcej. Em, No jeśli mam być szczery, no nie lubię, nie lubię takiego połączenia, kurczę, bo ja jednak wolę czuć jeden konkretny smak, bądź jakiś miks, ale żebym wiedział, co tam konkretnie ma być i tam to konkretnie właśnie musi być w tym likwidzie. Dlatego też e, to było tyle w tej recenzji. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do następnego razu.